Hej kochani, teraz powiem coś o fabule mojej książki. Yy, najpierw powiem, kochani moi, że to jest seria. A teraz powiem wam coś o fabule. Jak wiecie, moi kochani, to jest saga rodzinna. A więc to jest o rodzinie. Yy, mówiłam wam, kochani, że tytuł mojej książki to jest Saga rodu Galińskich, tak? A więc Galińscy to jest rodzina. Znaczy, sorry, właściwie nie. Rodzina to jest Pawłowscy. Bo Maryla, główna bohaterka z domu, nazywa się Pawłowska. I jej rodzina też. Nie będę wam, kochani, mówiła, y, przez co przeszła y, mama Maryli, Barbara. No bo wiem, to jest główna y, historia, ale, ale moi kochani youtuberzy, to jest osobna historia. Dam osobny odcinek odnośnie Basi, ale i jej rodziny. Ale nie o to teraz chodzi. Teraz chciałam wam, kochani, powiedzieć o to, o co chodzi w tytule. I no, i o co chodzi w fabule. Fabuła to jest losy rodziny Galińskich i Pawłowskich. Y, tyle tylko na razie, kochani moi, mama do powiedzenia. No. Na razie będzie dalszy ciąg. Kocham was.